Witam serdecznie, kochani, moi mili, witam Was bardzo. Z tej strony Dawid z kanału Prowadzi mnie Bóg. Moi drodzy, tytuł dzisiejszego odcinka: Kogo się bać? Kogo się bać? Otwórzmy sobie od razu, pójdziemy do fragmentów. Ewangelię Mateusza, rozdział dziesiąty, wersety od, wersety od dwudziestego ósmego do trzydziestego trzeciego. Choć, i choć wszystko to jest w kontekście prześladowań, kiedy to Jezus Chrystus wysyła swoich apostołów jak owce między wilki i przestrzega ich, to tak naprawdę to wszystko się tyczy obecnych czasów, nas i tego, co się dzieje. I nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, ale duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który może i duszę, i ciało zniszczyć w piekle. Czyż nie sprzedają za grosz dwóch, dwóch wróbli? A jednak ani jeden z nich nie spadnie na ziemię bez woli Ojca waszego. Nawet wasze włosy na głowie wszystkie są policzone. Nie bójcie się. Jesteście więcej warci niż wiele wróbli. Każdego więc, kto mię wyzna przed ludźmi, i ja wyznam przed Ojcem moim, który jest w niebie. Ale tego, kto by się mnie zaparł przed ludźmi, i ja się zaprę przed Ojcem moim, który jest w niebie. Kogo się bać, moi? No i tutaj, jak już też rozpra- rozprawialiśmy wcześniej, jeśli chodzi o bojaźń Bożą czy strach. Wiadomo, że tu chodzi o bojaźń. Więc tak naprawdę przed kim się, kogo się bać? Nie tych, jak tu jest wspom- wspomniane, nie tych, którzy zabijają ciało, bo nie mogą zabić duszy. Czyli już wiemy, z tego się, do, się dowiadujemy. Być może to dla co po niektórych też teoria spiskowa, że ludzie mają duszę. To jak to, to świat duchowy istnieje? To nie są mrzonki? To nie są teorie spiskowe? Dusza? Tak, kochani, mamy duszę. I obalamy mit oczywiście, że dusza ludzka jest nieśmiertelna. Nie, skoro Bóg może ją zatracić, to nie jest nieśmiertelna. Ponieważ jeśli byłaby nieśmiertelna, to i On nie mógłby jej zatracić. A może. Dlatego kolejny mit Kościoła rzymskokatolickiego obalony w parę chwil.
No i nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało. Dlatego to jest nieważne tak naprawdę. Wiemy, że nasze życie tutaj jest tylko wędrówką, jest krótką, jesteśmy tu pielgrzymami. Przychodzimy na tą ziemię, Bóg nas tu zsyła, doświadczamy, bo ziemia jest też do, do, do doświadczeń, do tego wszystkiego, co Bóg uczynił i jak najbardziej mamy prawo do tego. To uczynił nas Bóg i dał w posiadanie dla ludzkości. Taki wspaniały jest Bóg. A to, co my zrobiliśmy z tej ziemi, to już jest wina na, na, nasza. Dlatego też, moi drodzy, nie bójmy się tych, którzy zabijają ciało. Bo to jest życie tutaj, które, jak to się mówi, pokolenie, które przeciętnie trwa siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat. I nas nie ma. Oczywiście tam, kto, komu będzie dane, przeżyje tam sto, sto lat z hakiem. Jak jest napisane w Piśmie Świętym, więcej jak sto dwadzieścia lat nie. Dlatego jeżeli ktoś mi powie, że ktoś żyje sto trzydzieści lat, to ja już w to nie daję wiary. Ale powiedzmy sobie, że to siedemdziesiąt osiem dziesiąt lat. I tutaj wypracowujemy sobie to, gdzie spędzimy wieczność. Czy z Bogiem, w Jego, w Jego radości, chwale, w miejscu, gdzie naprawdę nie będzie tego padołu łez, który jest tutaj, gdzie nie będzie tego zła, które mamy tutaj, gdzie będziemy chodzić w Jego chwale, gdzie będzie wieczna radość, nie będzie chorób, nie będzie tego całego zła, które nas tutaj tak pociąga w dół. Czy spędzimy tą wieczność bez Boga? A to już jest kara sama w sobie. Bo jak spojrzymy na te dzieła, które nas otaczają i one powstały z ręki Boga, który jest miłością, czyż nie jest nam pięknie, czyż nie czujemy się wspaniale, kiedy wychodzimy w piękny, letni, ciepły poranek, kiedy to otulają nas promienie tego słońca, a my stajemy, łapiemy głęboki oddech i powiemy, jaki piękny poranek. Zaraz sobie pójdę kawy zrobić. Powiedzmy, że na urlopie jesteśmy. Cieszymy się z tego wolnego czasu, z tych, z tego pięknego poranka, jaki nam daje Bóg. Czujemy tą radość w sercu, och, jak pięknie jest. Większość ludzi nawet nie jest w stanie, nie jest świadoma tego, że to uczynił właśnie Bóg, że korzystamy z Jego dzieł. Ale przepełnia nas tak czy owak, czy ktoś wierzy, czy nie, wierzę, że tak jest, że doceniamy to i mówimy, jaki piękny dzień, jaka radość mnie rozpiera. Nawet nie wie, skąd ta radość, że to jest ta wdzięczność dla Boga za to wszystko. I czujemy naprawdę tą radość, że jest tak nam pięknie.
Ale przyjemnie. I pomyślcie sobie, że w miejscu, gdzie Boga nie ma, tej jego, tych Jego dzieł nie ma, takich pięknych jak tutaj, pełnych tych, pełnej tej miłości, gdzie tam ptaszki ćwierkają sobie już od samego rana, gdzie ten lekki powiew przyjemny chłodu jest tak delikatny dla tej skóry. No a tam będzie hmm, w miejscu, gdzie nie ma Boga, gdzie nie można wychwalać Boga, gdzie nie można Go uwielbiać, gdzie żyjemy <laughs> nie w Jego chwale, ale bez Jego chwały, gdzie brakuje nam tego Boga, gdzie czujemy tą pustkę, gorycz, gdzie rozrywa ludzkie ciało każdego dnia. Przepraszam, nie wiem, czy to nocy, czy to dnia. Nie wiem, czy tam jest dzień, noc. Na pewno ciemność i prześwitujące płomienie ognia gdzieś, gdzie to, co władało za życia ludźmi, to będzie tam, tego tam będą doświadczali, ale jako krzywdę i jako zło, które wyrządzili innym, to oni będą przechodzić przez wieczność całą. No, nie życzę tego nikomu, mówiąc szczerze. Nie życzę tego nikomu, bo taki stan rzeczy, gdzie jeszcze nie ma tam naprawdę Boga, to już jest naprawdę kara. To już jest kara. W takim miejscu nie życzyłbym nikomu. A Bóg nie ma upodobania w śmierci grzesznika i poprzez śmierć Jego Syna na krzyżu umożliwił nam to, że kiedy przyjdziemy do Niego, uwierzymy, to nie pójdziemy w tamto miejsce właśnie. To nie pójdziemy tam w to miejsce. I to należy do Boga czuć tą bojaźń. Jego mamy się tak naprawdę bać. Ale nie w tym takim negatywnym sensie, jakoby to nie był, jak to tłumaczyliśmy wcześniej, jako jakiś tyran, despota, że będzie to nam narzucał na siłę swoją, swoją wolę. Gdyż tak nie jest właśnie, bo Bóg dał nam wolną wolę. Powtarzam to jeszcze raz. Dlatego w tym momencie bać to nie jest takie bać w złym tego słowa znaczeniu, drżeć normalnie, robić pod siebie ze strachu. Nie, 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 nie tędy droga. Bóg jest miłością i sprawiedliwością też, jak, naj, jak najbardziej tak. Uczepiłem się tylko tego słowa ba- bać. To Jego mamy się bać, ponieważ On może zatracić i ciało, i duszę. Zniszczyć w piekle. Rozumiecie to? Tego mamy się bać. Nie tego, że my będziemy być może postawieni, jeżeli faktycznie rozkręci się niebawem już ten wielki ucisk. Pojawi się konflikt, rozszerzy się wojna, rozleje się na te kraje tutaj, na Europę. Nastanie wielki ucisk, gdzie będzie naprawdę spore grono ludzkości postawione przed faktem dokonanym. Albo przyjmie znamię bestii, Połączysz się, powiedzmy, w, w, w jedności z tą, z tą technologią antychrysta. Być może poprzez elektroniczny tatuaż, czy już w mózgu ten interfejs mózg myśli i na przykład ktoś, jak widziałem tą technologię, że poprzez myśli może poruszać ramionem robota. No taka to technologia i będą nam sprzedawać ją bardzo, w bardzo pięknych superlatywach. Nie chodzisz, to poprzez interfejs mózg, z czymkolwiek się to będzie łączyło, ale będziesz mógł poruszać po prostu nogami, będziesz mógł chodzić. Będzie mu dano czynić cuda. Będzie mu dano. Nie to, że sam jest w stanie stworzyć, ale będzie mu dano, pozwolono. Jak to mówi zresztą objawienie. No ale moi drodzy, wróćmy do tematu. To mamy się Boga, Jego mamy się bać. Czuwać tą bojaźń, słuchać Jego słów, żyć według Jego woli, bo ta Jego wola w stosunku co do nas, Jego pragnienie jest dobre. Jest dobre. Bóg nie ma dla nas w planach nic złego, ale przeciwnie, życie pełne obfitości. A dlaczego się tak teraz dzieje? Dlaczego tej obfitości nie ma? No rozmawialiśmy na ten temat nie jeden raz. Dlaczego się dzieje tak, jak się dzieje? Czego jest to skutkiem? Czego jest to konsekwencją? I dalej, jak pięknie pisze, czyż nie sprzedają za grosz dwóch wróbli, a jednak ani jeden z nich nie spadnie na ziemię bez woli Ojca waszego. Piękne słowa Jezusa Chrystusa. Nie spadnie na ziemię bez woli Ojca waszego. Bóg jest Bogiem suwerennym. Moi mili, Bóg jest Bogiem suwerennym. W najszerszym możliwym tego słowa znaczeniu. Panuje absolutnie nad wszystkim. Czasem, przestrzenią. Sam to uczynił. Bóg jest Bogiem suwerennym. On zna ludzkie serca. To szatan mał, małpuje go i podrabia i kopiuje, bo sam chciałby po, poznać. I ta technologia, która pozwoli mu zajrzeć tutaj, to już się automatycznie, a przepraszam, automatycznie odsuwa od Boga i Bóg nie wybaczy tego. Kto przyjmie znamie bestii, Bóg tego nie wybaczy, bo szatan próbuje mieć nad nami pełną kontrolę. Bo on nie zna naszych myśli. On nie zna, on zna ludzkość na, na przestrzeni tych tysięcy, kilku tysięcy lat. Miał dużo czasu, żeby nas poznać, słabe strony, mocne strony. I wie o nas więcej niż ludzkość, naprawdę. Sama o sobie. <laughs> Bo miał, on był przy stworzeniu człowieka.
No ale wróćmy znowu, bo odbiegam. Nawet wasze włosy na głowie, wszystkie są policzone. Nie bójcie się, jesteście więcej warci niż wiele wróbli. Dlatego też naprawdę nie bójmy się tych, którzy uśmiercają ciało, bo jeżeli przyjdzie nam za Chrystusa życie oddać, to lepiej za Niego oddać, niż przyjąć to znamię bestii, nie oddać życia za naszego Zbawiciela, co za tym idzie nie przyznać się do Niego. I wtedy tracisz życie wieczne z Bogiem. Tracisz tą szansę. Tracisz tą szansę. Każdego więc, który mię wyzna przed ludźmi, i ja wyznam przed Ojcem moim, który jest w niebie. Ale tego, kto by się mnie zaparł przed ludźmi, i ja się zaprę przed Ojcem moim, który jest w niebie. Jezus Chrystus jest moim Panem. Jezus Chrystus jest moim Królem. Jezus Chrystus jest moim Bogiem. Jest Panem Panów i Królem Królów. Przede wszystkim jest Bogiem. Jest Bogiem. Lepiej naprawdę życie oddać za naszego Pana, pokazując to poprzez właśnie nieprzyjęcie tego znamienia bestii. Naprawdę, moi drodzy, jak wam te czasy mogłyby się nawet ci, którzy wierzą i co wierzą i wiedzą, że to się stanie, tylko że nie wiadomo tam za ile x lat czasu, to się stanie prędzej niż wam się wydaje. Technologia praktycznie już taka jest. Tylko nam pokazują ochłapy tego. Ochłapy. Szatan doskonale wie, że jego czas się kończy. Że te czasy już przyśp- przyśpiesz, przyś, przyspieszyły. Ja tylko jestem ciekaw, jakie oni zaplanują zwiedzenie na temat U F O. Ja myślę, że to będzie powiązane z pochwyceniem ludu, ponieważ widzimy, że tam gdzieś naprawdę co jakiś czas poruszane są, zwłaszcza w tym Białym Domu, rozmowy i debaty na temat U F O. Wszyscy wierzący wiemy, czytający Biblię, którym dane było poznać to, jak jest, że coś takiego jak U F O, czyli pozaziemska cy- cywilizacja nie istnieje, bo jak najbardziej to jest ta ziemska, to są demony po prostu. Niez-, niezidentyfikowane istoty nieludzkie. To są demony. To są demony. Tak samo jak portale, które umożliwiają przekr- przekraczanie i materializowanie się, się złym duchom, demonom, istnieją, ist-, istnieją.
Raz pamiętam, jak oglądałem, teraz nie wiem, czy to był Travisa Scotta, czy kogoś tam był koncert. Normalnie nagrywane było, możliwe, że to poruszałem już kiedyś, nagrywane przez telefony ludzi na koncercie. I to do wiele osób to uchwy-, uchwyciło. Chyba ze sceny nawet, nie wiem, czy nie, nie, nie szła po prostu taka czarna, człowiekokształtna otoczka jakaś, jakby coś a la cień. I to sobie szło, szło i centralnie się zatrzymało i zrobiło nura w ludzi. Ciekawe w, w kogo wszedł. Ciekawe w kogo wszedł. Poszukajcie sobie tego, można to sobie poszukać i obejrzeć. Czy tam chyba koncert Tra- Travisa Scotta, nie wiem. I intuicyjnie demon na koncercie po prostu Travisa Scotta i takich y, ujęć, takich filmów naprawdę w sieci jest wiele więcej. Ja już nie wiem, co naprawdę ludziom trzeba więcej, bo prawda jest dostępna. Jest dostępna. Tylko są jeszcze tacy naprawdę uparci ludzie, którzy pomimo tego, że będą widzieć, pomimo tego, że dałoby się tą prawdę już, te wszystkie fakty poskładać w jeden, te, te puzzle w jedną wielką układankę, tylko że ludziom się nie chce, nie mają czasu. Ci dzisiaj się nie chce, a jutro może być za późno. Wracając do tematu, kogo się bać? Nie tych ludzi, którzy mogą nam odebrać życie, którzy nam mogą uśmiercić, powiedzmy, ciało. Nie ich się bójmy. Nie ich się bójmy, bo duszy zabić nam nie mogą. My sami możemy dać przyzwolenie na to, oczywiście, ten, kto ma wpływ na jakieś masy, może tam, jak to się mówi, sprzedać swoją duszę za tą sławę, fame, chwałę, oklaski, poklaski i tak dalej. I to wtedy daje swoją duszę sam. Choć też jak to było na, napisane bardzo fajnie, jakiś to pożytek, kiedy człowiek zyska wszystko to, co materialne, a na duszy swojej poniesie szkody. Cóż jest, nawet jeżeli się to stanie w młodym wieku, powiedzmy tam w wieku piętnastu, dwudziestu lat, będziesz miał przez pięćdziesiąt lat sławę, władzę, potęgę, chwałę ludzi, a potem ci przyjdzie spędzić wieczność w, pi- w piekle. Gorzej, w jeziorze ognia, gdzie nawet piekło wrzucone będzie. Hm. No nie wiem, czy to się opłaca. Nie wiem, czy to się opłaca. Kilkadziesiąt lat ży- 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 życia tutaj w przepychu, w dobrostanie naprawdę takim ponad wszelki stan, a później życie wieczne w, na głęboko na dole. No nie wiem. No ale polecam się ludziom naprawdę zastanowić, czy warto. Czy warto, czy nie lepiej zacząć naprawdę czytać Pismo Święte, poświęcić na to czas, odszukać Boga, Zwłaszcza jeżeli czujemy, że mamy to poznanie i zaczynamy w to wszystko wierzyć. To najprawdopodobniej wtedy już zaczyna przemawiać do ciebie Bóg, pokazuje cię. On daje ci zaproszenie, ponieważ zaczynasz w to wierzyć, zastanawiać się, zadajesz pytania, szukasz innych filmów braci i sióstr w wierze, którzy głoszą podobnie. To już wtedy wiedz, że już Bóg powołuje cię i możesz to odrzucić. Możesz. A możesz, bo normalnie to my pozostajemy, jak już to mówiliśmy wcześniej, pozostajemy pasywni wręcz. Dopiero jak Bóg to zaproszenie wyśle, pociągnie cię do Ojca, przepraszam, do Syna. Jak Bóg Ojciec pociągnie cię do Syna Bożego, do Jego Syna. Możesz jak najbardziej wtedy my albo odpowiadamy tak i rozwijamy tą więź z Nim, albo po prostu mówimy nie. Wolna wola jest aktualna cały czas. Jeżeli naprawdę ktoś gdzieś w swoim życiu już zaczyna się zastanawiać, kurczę, może to wszystko jest prawda. A może to, o czym mówią ci foliarze, spiskowcy, płaskoziemcy i tak dalej, to gdzieś może rozbrzmiewa nam między uszami. A co więcej tu, tutaj, że czujemy, że to jest prawda. To jest nic innego jak działanie Boga, Jego ducha w tobie już. I teraz tak, albo przyjmiesz to, albo to odrzucisz. Jeżeli czujesz, że takie coś jest, moja osobista rada, padnij na kolana i płacz i dziękuj Bogu, że pragnie cię wyciągnąć, że pragnie cię wyciągnąć. Bo oznacza to, że widzi ratunek dla ciebie, że twoje imię jest zapisane w tej księdze żywota baranka. Czego wszystkim życzyłbym, choć wiem, że się to nie stanie, ponieważ Biblia mówi o tym jasno, ale życzę wam, moi drodzy, aby moje imię, aby imię naszych bliskich, wasze oczywiście, żeby się znalazły i żeby były tam cały czas w księdze żywota baranka, gdyż jest to bardzo ważne. Dlatego też trwajmy na naszej drodze z Bogiem, pomimo tych nasilających się ataków, prób naszych. Trwajmy, jeżeli się zdarzy nam upaść, nie załamujmy się, moi drodzy, ponieważ wiemy, że mamy orędownika, jakim jest Jezus Chrystus. Tylko i wyłącznie On. Nie ma innych pośredników między Bogiem a ludźmi. Dlatego też trwajmy z naszym Bogiem. Dziękuję jeszcze raz za wszystko, moi kochani, za to, że, wy, że wytrwałeś do końca, za to, że jesteś, za aktywność. O dalszą proszę o udostępnianie filmów, komentowania. Subskrybuj kanał, jeżeli nie robisz tego jeszcze. A ja błogosławię Ci w imieniu naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Z Bogiem. Cześć.